No, przyjechała Agnieszka. Popukaj teraz szybę.
Policja.
A on śpi. Witajcie wszyscy, Marek z tej strony. Kolejna niedziela, kolejne poszukiwania. Dzisiaj uderzamy w nasze zgody zeszłotygodniowe, tym razem z innej strony. I zobaczymy, co uda nam się dzisiaj znaleźć. Zostańcie z nami.
Nie włączałem, nawet nie wiem jak to.
No, przyjechała Agnieszka. Popukaj teraz szybę.
Policja.
A on śpi. Ja pierdolę!
Nie wierzę!
No nie!
Żebyś kurwa widział Żebyś widział swoją minę.
Patera, nie!
Nie?
Ty, czekaj, bo ci tu wyleciało.
Siemano! Telefon, cześć! Kurwa, no jesteś ostatnią osobą, którą się spodziewałem dzisiaj, nie?
Cześć, cześć!
Nie!
<laughs>
Nie!
Nie wysyłaj, kurwa.
Co za menda!
To ona.
I na filmie będzie pip, pip, pip.
To ona.
Obudź Norberta!
A to przez niego się spóźniłam.
Cześć. Weź mnie nawet nie denerwuj.
Wyleciał ci telefon.
Taki zaspany.
Przeze mnie. Na urodziny mnie zabrała 40 brata.
No to dobrze.
Nie nagrywaj tego, to jest zło.
Obudźcie Norberta!
No ale teraz nie ma zła, zło było wczoraj pewnie. Patrz, i teraz zgniósł ten telefon.
Co mi zrobiłeś?
Taki oszust, nie będę, nie?
Tak ci mechanik naprawił samochód.
No.
Cześć w ogóle, z kim się witałem, siema.
Jestem w głębokim szoku. <laughs>
Nie będę, bo wracam, nie?
Bym wam coś powiedział, ale to jest zbyt, zbyt prywatne, to wam nie będę nic gadał. A powiem wam, on podobno płakał, nie jak mu napisałem, nie?
A ja kurwa już na Gdańsk lecę, nie? Ale to była, słuchajcie, taka konspira, że no nie mogliście wiedzieć, że tu jestem.
No. No.
Co ci się zawrócił na Śląsk?
No i nie, z Krakowa jadę, nie?
Szok.
Aga,
A mówiłem, że Ślepera
Nic nie
weź mi swoje
nie będzie
powiedziałaś?
magiczne siedzenie.
Jacka.
No ja wiedziałam, że będziecie mieć do mnie pretensje.
Mówiłem,
A my nie mamy pretensji.
To ty
Jacka i Ślepera nie będzie, a
Taki przyjechał,
partyzant jesteś.
ona mówi, no to będzie żałować,
no.
Nie no, Agnieszka jest partyzant, ona wiesz.
nie? No to już teraz
My tu gadu, gadu, a tu patrzcie. Nie wiem, czy będzie widać.
Pod innym kątem może, nie?
Nie wiem, czy będzie widać.
Ja widzę na Allegro coś takiego, że robią, nie?
Zobaczymy.
No. Nie, on już wczoraj mnie tak denerwował.
Dobra, słuchajcie. Gadu, gadu, pitu, pitu.
To! Ja mówię, kurwa, z tobą gorzej niż z Szymonem.
Porozmawialiśmy. Dzień ucieka. Idziemy.
Idziemy w teren.
Idziemy.
To znaczy prawie łuska,
Patrzcie, ja włączyłem. No, a Agusia już tu łuseczkę ma. To co? Musicie zwrócić uwagę na tego łysola. Tu, o, tu, tego. O, tu, teraz. No. Dobra. Wchodzimy, słuchajcie. Taki sygnał ciutkę szarpany, ale słuchajcie, bije w kolor. Ale tu z boku jest ładniejszy kolor. Zobaczmy. O, coś chyba widzę. Kurde, myślałem, że pointer zgubiłem. O, a ja mam, słuchajcie. Tak? Nie. Myślałem, że...
Pociski paliły albo coś takiego, tak?
No właśnie, patrz, mam coś takiego rozerwanego. Myślałem, że rozerwany pocisk, łuska duża.
Tak, a ja mam znowu małą, ale też widzę, że rozwalona i spalona.
No. Coś takiego. Czyli coś tu może się działo, no. Maciuś też właśnie woła, że ma. Kopiemy. Tym Adaś mówi, że ma ID na monetkę. To zobaczymy.
Ale nie wiem, czy mam ID na monetkę, ale no tak wydaje się, no ale...
No to się wydaje, no to zawsze się wydaje. Jak wykopiesz, to się przekonamy.
Urywa.
Tu Aga ryje, tu Adam ryje. I oba mają co?
No jakiś kolor, ale...
Agusia ma coś od czegoś.
No.
Nie, panie kolego, to jest jakiś kawałek
Też coś od czegoś.
od czegoś do czegoś. No, niestety.
No. Sprzątamy. Jest duży sygnał, myślałem, że w ściółce puszka leży. A się okazuje, że nie. O kurczę, dobra, słuchajcie, muszę obkopać. O kurczę, patrzcie! Ale pocisk! Patrz go.
Ja!
Pocisk! Pocisk! Nabój! No. Czyli coś tu jednak, jak podejrzewaliśmy, się działo. Zobaczcie.
No ładny, ładny. Patrz, Adaśko.
No a to jeszcze nie ten, co powinien być.
Adaś już tu był wcześniej. No, Adaś już tu był wcześniej na zgodach, jak mieliśmy w tygodniu.
No, to jeszcze nie ten.
Ale patrz, ładny.
Elegancko.
Fajny. A jaka łuska tu musiała być do niego, ty.
No ci mówię, ona jest taka duża.
Szukamy. Ja nie wiem, czy go widać. Patrzcie, tam idzie takie coś. Znaczy taki ktoś. Tak jakby znajomy, ale jakby kurwa zgubił się. Jakby obcy.
Jakby z nadmorza.
Jakby. Powiedz, że Szczecin jest nad morzem. Powiedz, że Szczecin.
Szczecin jest koło morza.
Idzie. Dyn, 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 dyn. I patrzcie, jak się w Szczecinie szuka. Nawet się cewką nie rusza. Patrzcie, nie wiem, czy to widać. No, on idzie przed sobą. No.
On na oko wszystko znajduje.
O, o. O. Maja jeszcze znalazła, słuchajcie, krzyżyk, zaraz go nagramy.
Nie ma sprawy.
No, patrzcie, tak się chodzi w Szczecinie z wykrywaczem.
Nie wolno do konserwatora, bo jesteśmy poza zgodami.
Jesteśmy na zgodach, Szymonie, patrzyłeś na mapę teraz. O, tak się chodzi w Szczecinie.
O, no to z każdej strony. Dupę nagraj.
To akurat wytnę.
I co znalazłeś?
Nie dość, że krzyżyk, to jeszcze Jezus. On chyba z tego krzyżyka spadł.
No, zaraz idziemy wam pokazać.
Nie ma kwadratowej mogiły?
Nic, polmosy, kurwa, wszystko przechodzone, polmosów nawrzucali, kurwa.
Włącz ten wykrywacz, a nie tak.
Co?
Włącz ten wykrywacz.
Ale nie możesz powiedzieć, że dla ciebie.
Co?
Nie przeklinaj.
Patrz, patera, pa, jesteś gotowy na to?
Ja wiem, że wczoraj
Patrz, patrz.
Ale to już.
Patrz.
To co na nas srebro? Piękna.
Jezu, co tam się działo wczoraj?
A kto sreberko walnął?
Nie wiem, czy sreberko, ale tam krzyżyk, no zaraz zobaczymy, czekamy na Rafika.
To srebro chyba, nie?
Spodziewasz.
Wziąłem bluzę i teraz nie biorę. Jaki, patrz go.
O, wywaliła się wersa.
Język chyba jest. Patrz jaki ten.
A to ten stary jest, on ma drewniany rdzeń chyba, nie?
Nie.
Od drugiej strony, nie?
Cały, ja nie wiem, z drugiej strony.
Trzeba by było wyczyścić.
A ja?
Przyszła z tatą i kosi. A tu jeszcze Jezusek leży, trochę ma skorodowane, ale zaraz wam pokażemy razem z tą monetą.
Jak tam, jak myśmy stąd przyszli?
No ale on był Chyba.
To srebro.
Nie, no przecież wysyłałem zdjęcie przecież na...
Aha, to patrzcie, no to my nie oglądaliśmy.
Nie gniewa się, że na grupie wrzuciłem twój serniczek.
Łuki widział, bo on też coś tam rzucał.
No sernik jest.
Czy widzowie o czymś mają nie wiedzieć?
Tak, że upiekła dla was sernik, ale wszystko macie na grupie.
Dobra.
Nie wchodzicie na Messengera, to nie widzicie, nie?
<laughs> Wracamy do monety od Rafała. No my tu czekamy na coś fajnego, a on srebro wyciągnął. No tutaj ten. Zaraz wam pokażę z drugiej kamery zrobię zbliżenie.
Ty takie rzeczy wyciągasz?
Super.
Dobra.
Masz jeszcze tylko gdzieś? No, nie.
Tutaj jest monetka srebrna.
No. Można?
Można ze śląskiej ziemi.
To nie jest drewniane.
Jest.
Nie.
A boki nie ma?
Aga, weź, żebym się na chwilę
Nie.
Tutaj?
gwiazda odsunęła.
Ja ci przeszkadzam.
Nie, ty mi...
Patrz, chodzi, depta tu.
To się już nagrywa, Aga, ty mi w niczym nie przeszkadzasz.
Tylko coś zielone się zrobiło.
Absolutnie, ale jak wyłączę kamerę, to coś ci powiem. Pokaż srebereczko, Marek. Wpadło sreberko, pod krzyżyk.
Sreberko, proszę.
No pięknie.
O kurde, ładnie.
Wyczyściłeś?
Nie ma to jak wykopać srebro i nie wiedzieć, że się ma srebro.
No prawie. O.
Ja tak też miałem właśnie, jakiegoś fenola wykopałem srebrnego.
No fajnie.
Czy on jest taki dziwny?
Dziwny, nie? Szary taki, no.
No, tak jakby składany.
Może to wszystko?
Idziemy zobaczyć. O, rozerwana troszeczkę, no ale jest kaliber.
A tu nawet numery są, wiesz? To musiałbyś wyczyścić.
No, ale to jest...
No, ale rozerwana jest. Super jest.
Ale wychodziły takie duże, wiesz? Całe.
Zobaczcie. Czekajcie, wyjmę ten pocisk.
No i tych odłamków jest tutaj pełno, nie?
Tu ma ten na komary.
Wyjmę ten. Maciek. Wyjąłem pocisk. I to jakoś się tak komponowało. Wiadomo, że ona miała zwężenie ku górze. No, ale jest kaliberek fajny.
No, konkret.
No ale to będzie to, co my znajdujemy. Całe rozerwane te łuski.
No bo tutaj te działo było przeciwlotnicze.
Tak, tak, bo pełno tych odłamków, nie?
No.
No, kto to znalazł?
Maja.
I uciekła, nie jest. Patrzcie, znalazła, no super.
Bo nie chce się jej tego nosić.
No, tata ponosi, a co?
<laughs>
Tata weźmie, tata weźmie, no a co?
No, a co? Dobra, idziemy dalej. Dobra, my idziemy do Maćka. Bo woła, że ma medalik jakiś. To... Ała, kurczaki. On też wlazł w te chaszcze. Patrzcie, gdzie on tu wlazł. Ja sobie zostawię tu łopatkę. Cicho bądź już. Tu na skraju lasu. O, panie, to chyba sreberko.
Nie wiem, ale miedziana ta.
Nie?
Miedziana.
Aha, no faktycznie, ale...
Ale pamiątka. Częstochowa? Częstochowa.
Zaraz zrobimy zbliżenie.
Tutaj! Czy tu przejdę?
Zobaczcie.
Kurde, pierwszy fant.
Pamiątka z Częstochowy.
Poza tym. Poza łuskami.
O, on też idzie, on też idzie, on też idzie. O, ciekawskie jajo.
<laughs> Piąty poziom.
Schował się, schował się. Dobra, chodź ci pokażemy.
Co tu znalazł? Ty, panie Maciek?
Ja.
Ale ładnie.
Kurde.
Patrzcie.
A tam Aga jest, patrzcie, tam. Ja się dziwię, że jej komary nie
Coś pisze, nie?
Pamiątka z Częstochowy na nim.
gryzą. O, bardzo ładny medalik od Maćka, a ja mam tu jaki sygnałek.
I vice versa.
Zwłaszcza to, o.
Następnym razem paczkę ci wyślę nad morze.
O, monetka! O, pierwsza dzisiaj, hopie.
Na okrągło się kręci.
Monetkę!
Powiem wam bez szału, złotówa współczesna.
To nie jest złotówka.
Złotówka.
No faktycznie.
I pyk na myjnie będzie. <laughs> Taki dołek, no.
Puszkę z harnasia.
Słuchajcie, sygnał był niemrawy. Po rozkopaniu jakby ciutkę lepszy. A finalnie co mamy? Finalnie chyba to rączka z gołębia. Aluminiowa. Cicho. Fuh. Tak jest. Rocznik 83. Pozdrawiamy rocznik 83. Co prawda nie mój, ale serdeczne pozdrowienia od SGD. Patrzcie, ile robactwa lata. Nie wiem, czy będzie widać.
Kogo widzisz? Rafika. Ja się szuko, no ja cię nie widzę.
Patrzcie, przyszedł. On ze Szczecina przyjechał. To jest podobno ten Szczecin nad morzem, słuchajcie. <laughs>
Nie znam tej miejscowości.
A ja mam fajny sygnał, zaraz zobaczymy. Śmierdzi mi kapslem, no ale zobaczmy. Ani pieniądz, panie, pieniądz. I spadł. A ja mam 5 fenoli. Tak, zaraz doczyszczę i wam pokażę. Zobaczcie, taka piąteczka wyszła. W dosyć fajnym stanie, o dziwo, bo one zawsze zjedzone wychodzą. A tu my jakąś przerwę robimy. Tam, nie, tam, tam Aga kopie. A tam gdzieś był Adaś. Z Oliwią, z Mają. Kurczę, ja zawsze mylę te dziewczyny. I Rafik oczywiście. Dobra, chwila. O, patrzcie, jak mam piórko. <laughs> Chwila oddechu i lecimy dalej. Tu było 20 groszy PRL. Tu coś jest.
O, ale fajnie się ułożyła, zobaczcie. Patrzcie. Zaraz zrobię z drugiej kamery. I tu jest ta kolejna monetka. Podejmujemy. I co? O, i znowu 20 groszy PRL. To już trzecia. Jest taki ładny. Rafcie przyszedł, patrzcie, z czymś takim. Próbujemy trochę ją poszorować. Takie 10 filerów na ścieżce. Rzucę wam przebitkę, jak to wygląda czyste. A my już zeszliśmy z pola, z lasu, kawę pijemy.
Pijemy kawę.
<laughs> I takie cuda, patrzcie.
Zobacz, zobacz i cuda, zobacz.
Den, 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 den. Nie umiesz wyjąć kiełbaski z worka.
To nie, z worka nie umiem.
I mała integracja. A za chwilę spróbujemy zrobić jakieś podsumowanie dla Was. No i słuchajcie, tak wygląda nasze dzisiejsze podsumowanie. Dużo rozerwanych takich łusek powychodziło. Tutaj macie do porównania, jaka to jest. Z boku jest podkowa, jakieś zawory. PRL-ki, nie PRL-ki. Medalik fajny wyszedł, znaczy krzyżyk. Tutaj pociski. Prawdopodobnie z tej łuski musimy dojść do tego, co to jest.
Waluś, jadłeś?
Bardzo ładny medalik.
Rafik chyba nie ten. Nie jadłeś kiełbasy.
I tak to wygląda, słuchajcie. Nie ma tego zbyt wiele, no ale ważne, że mogliśmy się znowu spotkać i porozmawiać.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
I co powiesz dzisiaj nam?
Było bardzo...
Co widzom chcesz przekazać?
Pozdrawiam w ogóle wszystkich widzów SGD. Pozdrawiam wszystkich mieszkańców Śląska, a czemuż by nie? Nawet się zrymowało. Było cudownie was zobaczyć, chociaż na chwilę. Znaczy, no z jedną z waszych członkiń troszeczkę dłużej niż na chwilę, ale to jest osobny temat. To jest temat na horror.
No. Zrobił nam bardzo, bardzo fajną niespodziankę.
Właśnie, wyjście smoka.
No, nikt nie wiedział poza Agniechą.
Agniechą.
Jedna z naszych członkiń.
No jedna jedyna, nasz rodzynek.
Wszystko było tajne, wszystko no, wymyśliłem ja, Agnieszka była moim agentem, więc proszę nie mścicie się na niej.
Przez poufne.
Oni się zemszczą, jak pojedzie.
Została zniewolona do tej akcji, że ma mnie nie sprzedać, że będę tutaj dzisiaj z wami, także ja jestem mega szczęśliwy.
Że ja bym się dała.
Fajnie. Słuchajcie, no i w taki sposób spędziliśmy dzisiejszy dzień. Fantów nie było zbyt wiele, ale najważniejsze, że spotkaliśmy się i że ten gość nas zaskoczył. I to bardzo miło.
Dzień dobry.
No i pozdrawiamy wszystkich kolbiarzy, którzy twierdzą, że my jesteśmy grupą alkoholików. Jeżeli nas nie znacie, to nas nie oceniajcie.
Tak?
A kto nie wypił piwa na wykopkach, niech pierwszy rzuci kamieniem.
Tak jest.
Dzięki. Albo wykrywaczem. Dzięki, że byliście z nami. Dajcie łapkę w górę. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, zostawcie komentarz, subskrypcję i widzimy się na kolejnym filmie. Trzymajcie się. Jadymy Durś.
Jadymy.
Jadymy.